Do wojewody opolskiego wpłynęła kolejna skarga na nyskiego samorządowca. Tym razem dotyczy Piotra Woźniaka, szefa wojewódzkiego i powiatowego SLD, radnego i członka zarządu powiatu. Ma on łamać ustawę antykorupcyjną. Szczegóły sprawy w dalszej części wiadomości. Jest piątek, 30 sierpnia. Magdalena Zioło, witam Państwa i zapraszam na kolejne wydanie wiadomości Regionalnej Telewizji Opolskie. Otmuchów odwołuje się w sprawie decyzji Urzędu Kontroli Zamówień Publicznych, a Warszawa podtrzymuje decyzję o rażących uchybieniach w sprawie przetargu.
Nie wiem, dlaczego tą sprawę się łączy ze mną. Są to dwie oddzielne jednostki.
Projekt Innowacyjna Nysa w Warszawie.
W pierwszej kolejności to jest karta dużej rodziny.
Czy Piotr Woźniak, lider nyskiego SLD, łamie ustawę antykorupcyjną? Takie zawiadomienie wpłynęło do wojewody opolskiego. Fakt wpłynięcia wniosku potwierdził nam Jacek Szopiński, rzecznik prasowy wojewody.
Tak, taką informację dzisiaj otrzymaliśmy. Sprawa została już przekazana do Wydziału Nadzoru i Kontroli Opolskiego Urzędu Wojewódzkiego i zostanie zbadana. Zawiadomienie dotyczy ewentualnego złamania ustawy o ograniczeniu prowadzenia działalności gospodarczej.
Ustawa z dnia 21 sierpnia 1997 roku o ograniczaniu prowadzenia działalności gospodarczej przez osoby pełniące funkcje publiczne, nazywana ustawą antykorupcyjną. Mówi o tym, że członkowie zarządu powiatu nie mogą prowadzić własnej firmy, a jeżeli prowadzą, to muszą zrezygnować z działalności do 3 miesięcy po wyborze. Piotr Woźniak jest w zarządzie powiatu ponad 4 miesiące i jednocześnie pozostaje współwłaścicielem spółki jawnej. Twierdzi, że jest to zgodne z prawem.
Mam wykładnię na ten temat prawnika, który twierdzi, że rzeczą fundamentalną w prowadzeniu działalności gospodarczej i w tym momencie byłby to zakaz, jeśli miałbym umowę o pracę bądź wykonywał decyzje administracyjne, miał upoważnienia pana starosty co do wykonywania decyzji administracyjnych. Nie sądzę, żeby była to przeszkoda, aczkolwiek są sądy od tego, żeby to wyjaśniać. Ja zapoznawałem się, będąc na starcie jako członek potencjalny zarządu, rozpoznawałem tą sprawę. Znam prawo w tym zakresie i nie widzę tutaj żadnych przeciwności.
Prawnicy, których podpytywała nasza redakcja, byli jednak innego zdania i twierdzili, że przepisy ustawy antykorupcyjnej jasno mówią, że Piotr Woźniak jako członek zarządu powiatu powinien zamknąć swoją firmę.
Może ten proceduralny spór rozstrzygnie zaprawiony w prawniczych bojach były premier Leszek Miller, goszczący jutro w Nysie. Przyjeżdża tutaj jako przewodniczący SLD i spotka się z przewodniczącym czeskiej socjaldemokracji Bohusławem Sobotką. Politycy będą gośćmi drugiej biesiady opolskiej lewicy, która odbędzie się na plaży Jeziora Nyskiego. Koncerty, muzyka, konkursy, zabawy to wszystko w celu integracji członków i sympatyków lewicy z całej Opolszczyzny.
Mamy zapowiedź także bardzo ważnych gości. Mówię tu o premierze Leszku Millerze, mówię tu o sekretarzu generalnym Krzysztofie Gawkowskim, Dariuszu Jońskim, ale przede wszystkim także Bogusław Sobotka, czyli lider czeskiej socjaldemokracji. Wizyta także przyjaciół z Jesenika, Sołomuńca.
W zeszłym roku podczas podobnego pleneru podpisana została umowa między opolskim SLD a organizacją z kraju ołomunieckiego. Jutro Leszek Miller oraz Bohusław Sobotka podpiszą dokument o dużo większej wadze politycznej. Będzie to umowa współpracy pomiędzy czeską socjaldemokracją a Polskim Sojuszem Lewicy Demokratycznej. Druga biesiada plenerowa Nyskiej Lewicy w lewo zwrot startuje o godzinie 17, a program rozpocznie koncert kapeli Dętej z Jesennika. Powracamy do tematu przetargu na przewóz uczniów w gminie Otmuchów. Przypomnijmy, że Urząd Kontroli Zamówień Publicznych stwierdził poważne uchybienia grożące gminie wysoką karą pieniężną, a nawet unieważnieniem kontraktu. Gmina napisała odwołanie, które warszawski urząd odrzucił. Prezes urzędu stwierdził, że Otmuchów nieprawidłowo zmienił warunki zamówienia na korzyść przedsiębiorcy przy podpisywaniu umowy z wolnej ręki. Gmina złożyła do tej decyzji swoje zastrzeżenia.
Czy dany typ usługi, której dotyczyło to zamówienie, jest zamówieniem priorytetowym czy niepriorytetowym. I właściwie o to określenie się to rozbija.
Prezes Urzędu Zamówień Publicznych nie zgodził się ze stanowiskiem gminy, powiedziała nam rzecznik prasowy Anita Wiśniak-Olczak.
Prezes Urzędu Zamówień Publicznych w ramach informacji, która została skierowana do niego, nie dostrzegł nowych argumentów, które pozwoliłyby na uwzględnienie zastrzeżeń. Stąd też stanowisko prezesa Urzędu Zamówień Publicznych zostało podtrzymane.
A jaki będzie dalszy przebieg tej sprawy?
Procedura i przepisy dotyczące zamówień publicznych wskazują, iż prezes Urzędu Zamówień Publicznych zobligowany jest do przekazania sprawy do Krajowej Izby Odwoławczej, która to wypowiada się w sprawie.
Stanowisko, które zajmie Krajowa Izba Odwoławcza, jest wiążące dla prezesa Urzędu Zamówień Publicznych. I dzisiaj jesteśmy na etapie, kiedy zastrzeżenia zostały przekazane do Krajowej Izby Odwoławczej i oczekujemy na stanowisko Krajowej Izby Odwoławczej właśnie w odniesieniu do tego postępowania.
Krajowa Izba Odwoławcza na wydanie werdyktu ma 2 tygodnie. Sprawa ma też drugie dno. Niektórzy nyscy politycy twierdzą, że jest ona przyczyną odwołania byłego prezesa PKS Stanisława Arczyńskiego. Arczyński był osobą, która poinformowała Urząd Zamówień Publicznych o nieprawidłowościach przetargu. Twierdzi on, że odwołano go pod naciskiem Piotra Woźniaka, szefa nyskiego SLD, członka zarządu powiatu, a prywatnie syna burmistrza Otmuchowa. Czy syn odgrywał się w ten sposób za donos na ojca?
Nie wiem, dlaczego tą sprawę się łączy ze mną. Są to dwie oddzielne jednostki, Piotr Woźniak i Jan Woźniak, i nie bardzo rozumiem, dlaczego pan to łączy i dlaczego głosy tak zwane je łączą. Nie rozumiem pytania, dlaczego akurat sprawę PKS-u i przetargu w gminie Otmuchów łączy się z moją osobą. Pan Arczyński przestał być prezesem, bo skończyła mu się kadencja, a nie został zwolniony. Jeżeli rozmawiamy o faktach, o merytoryce, a nie o uczuciach i o emocjach, to wydaje mi się, że ta pierwsza część, czyli merytoryczność, fakty i wynik finansowy PKS-u i nie łączenie mnie ze sprawą przetargu, na którego nie miałem wpływ, ponieważ jest komisja przetargowa od tego, nie bardzo rozumiem. Ja nawet nie wiem zupełnie w pewnych momentach, co się dzieje w Urzędzie Miejskim w Otmuchowie.
To nie koniec kontrowersji wokół tego przetargu. Wątpliwości budzi też podwójna rola radcy prawnego gminy Otmuchów, który jest jednocześnie członkiem Rady Nadzorczej uczestniczącego w spornym przetargu nyskiego PKS-u. Kolejna odsłona projektu Innowacyjna Nysa odbyła się tym razem w samej stolicy. Przedstawiciele powiatu ze starostą Adamem Fujarczukiem na czele odwiedzili Warszawę, aby tam w towarzystwie sztabu specjalistów oraz wiceministra Męciny przeanalizować projekty mające poprawić sytuację i spowodować szybszy rozwój powiatu nyskiego. Sytuacja w powiecie nyskim nie jest z pewnością najlepsza. Co czwarty mieszkaniec nie może znaleźć stałej pracy, gdyż brakuje miejsc zatrudnienia. A i o założeniach własnej działalności gospodarczej nie jest łatwo. O tych i o innych sprawach rozmawiali w ubiegły czwartek przedstawiciele starostwa nyskiego z konsultantami w Warszawie. O wynikach tego spotkania opowiada starosta nyski Adam Fujarczuk.
W pierwszej kolejności to jest karta dużej rodziny. Okazuje się, że my na terenie powiatu nyskiego mamy na przykład 120 rodzin 2 plus 5 i więcej. Mamy ponad 200 rodzin 2 plus 4.
A w sumie to jest prawie 5000 rodzin, 2 plus 2 i 2 plus 3 razem wzięte. I zastanawialiśmy się, dyskutowaliśmy właśnie, jak pomóc też tym rodzinom i jak również zachęcić młodych ludzi do dzietności. Martwi to, że na 5 wyjeżdżających z Opolszczyzny trzy osoby przypada na powiat nyski. Rozmawialiśmy również na temat karty młodego przedsiębiorcy. Karty młodego przedsiębiorcy, która wskazywałaby na zespół ulg, preferencji dla młodych ludzi starających się otworzyć przedsiębiorstwo, firmę. Rozmawialiśmy również na temat karty turystycznej, która w tej chwili funkcjonuje w Paczkowie i chcielibyśmy ją rozszerzyć na powiat nyski. Braki komunikacyjne dotyczące zarówno PKS-u, jak i PKP. Wskazują również na braki dostatecznej ilości ciągów pieszo-rowerowych. Dyskutowaliśmy na temat przetwórstwa rolno-spożywczego, grup producenckich. Może w tym kierunku udałoby się coś zrobić? No i powszechny system robót publicznych. Również dyskutowaliśmy na temat centrum, że można też wykorzystać środki finansowe na aktywizację bezrobotnych.
Wiceminister był przychylny realizacji planów przedstawionych przez starostę.
W spotkaniu z ekspertami uczestniczył również pan wiceminister Męcina. Pan minister z wielką uwagą wsłuchał się w nasze prezentacje, które przedstawiliśmy. Przedstawialiśmy sytuację, jaka jest w powiecie. I powiem, że z wielkim szacunkiem odniósł się do tych pomysłów i wręcz część tych pomysłów mówi, byłoby dobrze, żeby znalazły zasięg ogólnokrajowy.
Następne, ostatnie już spotkanie programu Innowacyjna Nysa odbędzie się 11 września bieżącego roku. Do tematu wrócimy. W czwartek koło 9:30 osoba z zakładu karnego zauważyła dym z hali lakierni dawnej fabryki samochodów dostawczych w Nysie. Już kilka minut później na miejscu interweniowało aż 8 zastępów strażackich. Budynek jest częściowo wynajmowany, w środku przebywali robotnicy, którzy prowadzili pracę. Wszyscy zdołali bezpiecznie wyjść, a nawet zabezpieczyć cenniejsze urządzenia. Okoliczności zdarzenia bada już policja. O 9:33 osoba postronna poinformowała Powiatową Komendę Straży Pożarnej w Nysie o pożarze w byłej fabryce samochodów dostawczych. Minutę później dyżurny wysłał 2 zastępy wozów, potem kolejnych 6. Na miejscu okazało się, że pali się trzecia i czwarta kondygnacja nieczynnej lakierni. Także Nyska Komenda Policji otrzymała to zgłoszenie i w ramach szybkiej interwencji na około godzinę zamknęli drogę krajową numer 46 w miejscu, gdzie przebiega ona obok terenu fabryki, ponieważ zadymienie w tym rejonie było bardzo duże.
Dyżurny skierował wszystkie służby, pogotowie gazowe, ratunkowe, straż pożarną, którzy oczywiście na miejsce przyjechali w celu akcji ratunkowej. Policjanci Zamknęli drogę, ulicę, całą Szlak Chrobrego w celu uniknięcia oczywiście niebezpieczeństwa. No, na chwilę obecną strat nie jestem w stanie powiedzieć. Będziemy wyjaśniać przyczyny i okoliczności tego zdarzenia.
Ze wstępnych informacji wynika, że podczas prac rozbiórkowych, które są prowadzone na terenie fabryki, został zaprószony ogień. Na miejscu zdarzenia istniało także niebezpieczeństwo wybuchu, bo niedaleko nieczynnej lakierni jest skład gazów technicznych. O dużej dozie niepewności mówili też pracownicy, którzy przebywali w tym czasie na terenie zakładów FSD, bo ich pracodawca nie poinformował o zdarzeniu, a uważali, że powinni zostać ewakuowani. Na szczęście w niecałą godzinę 8 zastępów Straży Pożarnej całkowicie poradziło sobie z ogniem. To wszystko, co przygotowaliśmy na dzisiaj. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam na kolejne wydanie wiadomości regionalnej telewizji Opolskie. Spokojnego weekendu, a już w poniedziałek 2 września spotka się z Państwem Michał Baraniewicz. Do zobaczenia.